Jesteśmy w Gwatemali, nad pięknym jeziorem, nad którym będę próbował coś powędkować. I unosząca się mgiełka wokół, wkoło wulkany. Poniżej miasteczko.
Juan La Laguna. The town we visit today is like
Nad tym pięknie położonym jeziorkiem będę dzisiaj próbował swoich sił wędkarskich, ale marne szanse. Głębokość ponad 300 metrów. Jezioro położone w kalderze wulkanu. Kiedyś, kiedyś, który wybuchł, powstała taka wielka kaldera. Wypełniło to się wodą. Wokół gdzieś tam wybuchały jeszcze inne wulkany okoliczne, potworzyły się kratery. I będziemy płynąć łodzią do jednego z plemion indiańskich Majów, które jest po tamtej stronie jeziora. Patrzeć, obserwować ich życie codzienne. I w międzyczasie może rzucę coś tam w trollingu, może coś z ręki, może gdzieś tam się zatrzymamy. O, vulture. I oczywiście nad jeziorem, nad tym punktem widokowym handel lokalny. Majowie, indiańscy Majowie, którzy tutaj 10 lat temu byli wygonieni w wyniku wojny domowej. Teraz powoli wracają, ale wszystko zostało zniszczone w międzyczasie, także zabrali im wszystko. Nasz pilot, który jest tutaj w tej różowej bluzce, no, jego rodzina utraciła cały majątek i została przegoniona zupełnie w inną część Gwatemali. A jego wszystko, dom, wszystko zostało zniszczone. 6:30, połowa maja, właśnie z domku wychodzę. Jesteśmy w hotelu położonym w ogrodzie. Pięknie to wygląda. Organizator zadbał o nas. I hotel jest położony nad całym jeziorkiem. Aczkolwiek jezioro bardzo <laughs> niewdzięczne. 300 metrów głębokości, z brzegu od razu mocne spady. Jest to jezioro w kraterze wulkanu, w kalderze wulkanicznej. Ale nic, idę popróbować. Podobno jest black bass.
Tutaj będzie śniadanko za półtorej godziny. Tutaj jest basenik z jacuzzi z wyjściem na Cieplutka woda jeszcze paruje. I całe jezioro na razie jest we mgle. Nie widać drugiego brzegu. Idę na pomost lokalny. Tu jest ogród różany na dole. W ogóle cały ten hotel to jest wielki ogród. Położony między górami. Widać? Położenie jest super. Wczoraj z miasteczka Majów wróciliśmy bezpośrednio łodzią do hotelu. Także logistycznie to wszystko było super ogarnięte. Idę na lokalny pomost, porzucam troszeczkę, a potem będę wzdłuż brzegu szedł w stronę takiego klifu kamiennego. Może tam na tym klifie coś więcej się zadzieje. Zobaczymy. Teraz tylko jakoś muszę się dostać do zejścia. Nie wiem, gdzie to zejście jest. Ale chyba tędy. Masę ptaków, aż głośno. One tu rządzą. Przynajmniej w tej strefie drzew. Tędy chyba. Masę tych wrzeszczących ptaków, grakal. Mamy tu ekspertów, ornitologów. Te czarne ptaszki to grakale. O, właśnie to jest grakal. Jest zejście na pomost. No i dobra. Tak to wygląda. Dzisiaj już czwarta tego typu rybka. Nie wiem, co to jest za ryba. Raczej nie wygląda mi to na jakiegoś basa. Są to ryby, które łapią tutaj lokalsi, z tego co widziałem. Zupełnie inną metodą niż ja. No ale czwarta rybka.
Kończę dzisiejsze wędkowanie, zbliża się godzina 8. 5 rybek, ale to wszystko są rozmiarówki maksymalnie do 18 cm. Dwie takie trochę większe, to jest 18, może 21 miała. A trzy to takie małe gluty. Być może jakbym miał jakieś mniejsze wirówki, jakieś coś tam drobnego, to może by tego masę nałapał, bo wychodziły tam z tych liści, gdzieś tam z dna się podnosiły do tego z ciekawości. Ale to nie o takie rybki chodzi.